Żółta karty na stół, świat należy do ciebie, tylko teraz i tu. A może ja już przestanę się bać, wszystko będzie łatwiejsze, gdy szansę trwać. Jeszcze raz, a teraz ty, a teraz ty, o, to twój dzień. Teraz ty, a teraz ty, a teraz ty, A teraz ty, to masz dzień. A teraz ty, i lewa strona z całych sił.
Przemysław Kaweński, chojna24.pl. Dzisiaj ze mną gwiazda wieczoru, gwiazda moryńskiej sceny dzisiejszej, Natalia Szroeder. Jak samopoczucie przed koncertem?
Bardzo dobrze, jak zwykle jesteśmy bardzo pozytywnie nastawieni. To jest intensywny bardzo czas, więc nie ukrywam, że snu mamy niewiele w ostatnich dniach, ale liczę na to, że tutaj moryńska publiczność da nam tyle energii, że z przytupem skończymy i zaczniemy koncert.
Jesteś bardzo młoda, utalentowana. Jak w ogóle do tego doszło, że w tak młodym wieku zaczęłaś tak dobrą karierę? Zaczęłaś z Liberem i można powiedzieć, że rozkręcasz się sama. Jak do tego w ogóle doszło?
To nie zaczęłam z Liberem nawet, bym tak nie nazwała tego. Liber się faktycznie pojawił po drodze i bardzo dużo się wydarzyło dzięki tej naszej współpracy. Ja bardzo dużo doświadczeń ciekawych nabrałam. Natomiast moja przygoda w ogóle z muzą to trwa dużo dłużej. Ja wcześniej wydałam już też singla, zanim zaczęliśmy grać z Liberem i nagrywać z Liberem. A śpiewam od zawsze tak naprawdę. Po prostu tak mając chyba 16 lat poznałam menadżera mojego teraźniejszego, obecnego i zaczęło się tak dziać grubiej i więcej. Ale taki debiut telewizyjny to miałam, jak miałam 4 latka. To było od przedszkola do Opola taki program i wtedy zaczynałam. Więc tak naprawdę gdzieś tam siedzi mi ten show biznes we krwi mocno, a muzyka to już w ogóle nie wspomnę, no, największa moja miłość.
Jakaś jeszcze jest pasja obok tej muzyki, czy tylko skupiasz się w życiu na muzyce?
To jest na pewno pasja taka wiodąca i priorytetowa dla mnie ta muza, ale Sztuka w ogóle tak szeroko generalnie pojęta bardzo mnie cieszy i jest piękna w ogóle generalnie. Czy teatr, taniec, to są takie elementy, w których nigdy nie miałam się okazji tak jakby sprawdzić profesjonalnie, ale amatorsko bardzo lubię. I mam nadzieję, że kiedyś będę mogła właśnie spróbować swoich sił tak na poważnie w teatrze, w filmie, w tańcu też mi się marzy, bo lubię sobie tak prywatnie potańczyć. Nie potrafię robić tego właśnie tak profesjonalnie, nigdy się nie uczyłam, ale mam nadzieję, że kiedyś mi się uda spełnić, bo to jest jedno z moich marzeń.
Czyli taniec z gwiazdami może stać otworem.
Zobaczymy, kto wie.
Oby. Jak znajomi, bliscy, no rodzina zareagowała na to, że po prostu będziesz jeździła w trasy koncertowe po Polsce, no i może się zdarzyć, że po Europie albo po świecie.
Oni wiedzieli, że to jest moje największe marzenie. Ja od zawsze o tym mówiłam. To nie jest tak, że sobie coś wymyśliłam kilka lat temu i tak o, tylko to jest rzecz, o której ja byłam pewna od dzieciaka po prostu. Ja jeszcze nie potrafiłam mówić, ja już śpiewałam, więc wiedziałam, że to jest w ogóle rzecz, którą muszę robić w życiu. Gdyby mi się to nie udało, to tak naprawdę nie wiem. Pewnie bym sobie poradziła jakoś, coś bym znalazła zastępczego, ale zawsze wszystkich przygotowywałam, no i cała moja rodzina i przyjaciele bardzo mnie wspierają w tym. I ja, jeżeli się zdarzały jakieś osoby, które nie do końca gdzieś tam mnie rozumiały i gdzieś tam bardziej przeszkadzały niż pomagały, to po prostu nie dopuszczam takich osób do siebie. Raczej staram się otaczać ludźmi życzliwymi i mam takie szczęście, że w sumie głównie na takich ludzi trafiam, więc bardzo mnie wspierają, naprawdę, bez nich bym sobie nie poradziła na pewno.
Jakieś życie prywatne jest? Znajomi na przykład w tym pomagają, czy jednak jest jakaś impreza, każą ci śpiewać, żebyś ty ją prowadziła, czy jakoś tak cię...
Nie, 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 nie ma takich sytuacji. Jakby jak mam ochotę, to śpiewam, a jak nie ma czegoś takiego, żeby ktoś mnie przymuszał, jeśli to są moi bliscy znajomi. Zdarza to się raczej w towarzystwie, w którym się dobrze nie znamy. Jak jestem gdzieś tam, gdzie są ludzie obcy bardziej, i to wtedy faktycznie czasami się zdarzają prośby, bo się nie znamy i ludzie gdzieś tam to pasjonuje i ciekawi. Natomiast wśród moich przyjaciół i bliskich wszyscy są przyzwyczajeni do tego. Ja też się obracam w takim środowisku teraz ludzi, poza tymi moimi przyjaciółmi to obracam się głównie w środowisku ludzi z branży i każdy to rozumie i każdy jakby spotyka się z takimi sytuacjami na co dzień, więc nie ma czegoś takiego. Jak mamy ochotę, sobie po prostu razem śpiewamy, ale nie mam z tym problemów na co dzień.
To najważniejsze, że ludzie właśnie na to patrzą. Jak koncert w ogóle na SDM? Bo ty ostatnio, przedwczoraj albo tak, przedwczoraj, grałaś koncert na SDM, na otwarcie. Jak to wyglądało? Zaproszenie, jakbyś mogła to...
Wiesz co, dostałam zaproszenie, propozycję wystąpienia na koncercie już z dobrych kilka miesięcy temu, naprawdę. Oczywiście bardzo się ucieszyłam, ja jestem osobą wierzącą, więc Światowe Dni Młodzieży to jest uroczystość, która gdzieś tam też bardzo mnie porusza i dotyka i przejmuje. Więc to był dla mnie zaszczyt, że mogę wystąpić na tak dużym koncercie. Próby już mieliśmy pierwsze jakoś na początku maja, więc tych prób było naprawdę dużo, bo chyba z 5, a A tak zwykle takie koncerty telewizyjne to wygląda to tak, że jest próba tylko dzień wcześniej, albo czasami na przykład tego samego dnia, w którym jest impreza. Rzadko się zdarza, żeby próbować w tak dużo i tak gęsto, więc naprawdę koncert był przygotowany bardzo tak z sercem i tak detalicznie i ze szczegółami, więc ogromne przeżycie, no, masa ludzi pod sceną, różnych narodowości. To, co ktoś mi nawet napisał w komentarzu, że różne narodowości, ale serca biły wszystkie w tym samym języku i faktycznie tak było i to było naprawdę bardzo czuć na scenie, bo ludzie dawali taki ogrom energii, takiej dobrej energii, takiego prawdziwego dobra, że naprawdę było to wzruszające i ciężko było się nie rozkleić, jak patrzę na to.
Czyli największe marzenia się spełniają, żeby grać dla takiej publiczności.
Tak jest, to prawda. No. Dla takich chwil warto jest robić to, co się robi, nie przesypiać tych nocy i dużo pracować, żeby móc potem spotkać taką publiczność pod sceną, naprawdę.
A propos też utworów, jeżeli ludzie się bawią, jaki jest, według ciebie oczywiście, twój najgorszy taki utwór, którego no nie lubisz?
Bardziej, którego nie lubię. Wiesz co, mam takie utwory, które jakby są może mniej mi wygodne. To są zwykle utwory takie, których nie pisałam sama i które gdzieś tam... To nie jest tak, że ich nie lubię, tylko mam do nich ogromny sentyment, ale z nich wyrosłam po prostu. To jest tak, bo jakby na przestrzeni tych 3, 4 ostatnich lat ja się bardzo zmieniłam, bo to jest taki w ogóle moment w życiu każdego człowieka i chyba myślę w ogóle kobiety zwłaszcza, że to takie przejście, to 18, 19, 20, 21, to jest taki przełom, gdzie dziewczyna staje się kobietą i się bardzo dużo rzeczy zmienia i u mnie też dużo rzeczy się zmieniło, ja też nabrałam wprawy, więc te utwory takie sprzed 2, 3 lat, które nagraliśmy, są na pewno utwory, które czuję dużo mniej niż te rzeczy, które robię teraz. No teraz jestem dużo bardziej świadoma tego, co robię, co śpiewam i co chcę powiedzieć ludziom.
A najlepszy kawałek, z których byś wybrała ze swojej playlisty?
Wiesz co, taki najbliższy memu sercu z tych rzeczy, które wyszły, jest Domek z kart, ten ostatni singiel, ponieważ to jest utwór, przy którym jakby robiąc go, komponując, pisząc tekst, najwięcej serca w to wkładałam i kosztowało mnie to najwięcej emocji i one są naprawdę takie szczere i prawdziwe i takie płynące prosto ze mnie. Więc to jest tak, to jest utwór taki, do którego mam największy sentyment.
Dajesz w tym utworze, dajesz siebie, akurat swoje uczucia na talerzu, można powiedzieć.
<laughs> Tak.
Jeśli tylko chcesz, daj znać, pochylimy się powietrzem, twój nasz duch i świat. Szczęśliwy a na szczęście
<laughs>
Wszędzie wiszą lustra dookoła nas. Może nadal myślisz, jestem taki sam. Pozdrawiam wszystkich widzów i czytelników chojna24.pl. Mam nadzieję, że się spotkamy kiedyś oko w oko. Trzymajcie się ciepło. Ściskam. Natalia Szroeder.
Dobra, dziękuję bardzo pięknie, super.
Bardzo ci dziękuję. Dzięki.
Dzięki.